Fru! Proszę, zaraz zemdleję. Tak, wiem, wiem, zaraz zemdleję.
We dwójkę?
Zaczynamy dwójkowo, y, potem dochodzą osoby, jak chcecie, mogą. Na, na początek poprosimy postać dla pieniążka. Pieniążek to jest.
Nauczyciel W F u.
Nauczyciel W F u. Dobra, pieniążek y, i dla Eweliny, przepraszam. Eweliny?
Chuck Norris.
Chuck Norris, nie. Jeszcze coś innego. Nauczyciel W F u.
Żona Chuck Chucka Norrisa.
Tina Turner, coś jeszcze? Żul, coś jeszcze?
Julia Roberts.
Ż- Sprzątaczka. Dobra, nauczyciel W F U, sprzątaczka, problem?
No chyba oczywiste.
Żyd. Problem. No dobra, dobra. Żyd jest problemem.
Ale że co, że jak Żyd, panie premierze? Czy...
Zejdź. E, dobra, nie, co, inny problem.
Czarni i Żydzi, no.
Dajecie, problem.
Cyganie w szkole.
Cyganie w szkole. Dobra. Dobra, gotowi? Tak? Cyganie w szkole. Dobra. Będę stopował i rzucał klimat, tak? Uwaga, e, sprzątaczka, nauczyciel W F u, problem cyganie w szkole.
Mamy powtarzać scenkę czy grać dalej?
Gramy dalej, gramy dalej, kontynuujemy dalej. Uwaga, przed wami zarazendleje!
Pani Jadziu! Pani Jadziu!
Tak?
Pani Jadziu.
Sprzątam.
Ja wiem, ja się przyglądam.
Proszę bardzo. Ja tutaj teraz biureczko pana. Pan tutaj ma swój dziennik.
A później pani piłki mi też wypoleruje?
Tak, już mogę teraz.
Ja zaproszę do kantorka. Ostatnio troszeczkę flak. Trzeba by było podpompować.
Dobrze, już to robię.
Hello, hello. Proszę. Biurko. A czy spodziewała się pani kogoś?
Dzień dobry.
A bo my tak już po lekcjach, to mam takie pytanko.
No.
Ja mam plecak
Stop! Film Kung Fu.
Pleto! Pełen perfum! I te perfumy połóż na biurku! Po dwie dychy paczka! Ja rozumiem chiński. Przypadkiem się składa, że mam też dywan!
Napompowałam!
I dziwnym trafem kilo złota! Bo na paliwo potrzebujemy. Chińskie! Pani Jadziu! Pani Jadziu! Pani tego nie bierze? To jest oszukaństwo! Taguj się!
Stop! Niemiecki film.
Ja! Ja gut!
Bitte nein, bitte!
Entschuldigung.
Jawohl, ich nehme Sie auf. Sie sind nur durch schnell.
Ja, ja, ja. Ich habe zwei Diwanen und obrączkę na palcem. Ja.
Z Garmisch-Partenkirchen!
Ja. Maybe Euro?
Euro?
Ja, Euro.
Mm, gut.
Deu Deutsche Marken, stary, mom.
Nein.
Das Marken ist
Gebelboss.
Dankeschön.
Dankeschön. No bitte.
Gebelboss.
Ja, bitte.
Ale przepraszam. Gebel... I can only speak English.
Stop! Taneczna masakra.
To może, to może po prostu... To co, pogramy sobie troszeczkę najpierw. Dla rozgrzewki lepiej będzie interesy robić, tak?
Nein, nie!
Przepraszam? Odbijany?
Jestem kadłubkiem!
Nie, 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 nie. Bierzesz te perfumy, czy mam cię gonić przez cały las? Dwa kilo B S B.
Jestem jak dywan, turlam się!
Stop! Nowoczesny klan.
Nie.
Zlicz, wstań.
Poczekaj, sprawdzę tylko, ile mam na koncie.
Ta dawno nie było u nas gości.
Dlaczego?
W szkole.
I dlaczego? I dlaczego? Patrz, jaki tu jest syf!
Słucham ciebie. Moja ultrasonograficzna czytniczka do mózgu pokazała, że mamy dwa kilo elektrodywanów do sprzedania i cztery tony, cztery tony pergaminowego złota z adamantium.
Myślę, że Grażynka może się obrazić o złoto.
Zapytajmy, może Maciek będzie coś wiedział więcej.
Stop! Niemy musical.
Stop! No! No, zarazendleje!